Siemanko wszystkim, kochani, jestem The Play, kochani, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, kochani, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kochani, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, taki sam czerwony przycisk, kochani, czy nie proszę, kochani, tam na dole, kochani, łapkę w górę, kochani, witam was bardzo serdecznie. Kochani, przychodzę do was z informacją, dlaczego mnie nie było długo na kanale, bo, kochani, taka właśnie przerwa właśnie mi leciała na kanał i ja jestem, kochani, bardzo was przepraszam, że ta przerwa tak weszła na kanał, bo, kochani, nie było czasu w ogóle, kiedy to w ogóle nagrać. Przepraszam. Miał być, kochani, daily w wakacje, ale nie wyszło, bo za dużo miałem, kochani, miałem roboty. No i, kochani, ja wam, kochani, to, kochani, wam wynagrodzę to niedługo. Fajnym filmem, który, kochani, do was szykuję. Mam nadzieję, kochani, że wam się ten film nie spodoba, bo ten film, kochani, <clears throat> chcę, kochani, wam go nagrać <coughs> już, kochani, niedługo, więc ja ci powiem, kochani, wam tak, że niedługo, kochani, rozpoczniemy bardziej, bardziej fajnym filmem, który jeszcze, kochani, będę nagrywał, nie wiem, powiem kiedy, ale już mam plan na niego, tylko, kochani, muszę mieć czas go nagrać, kochani, mam go zmontować, a to, kochani, dopiero <clears throat> na spokojnie, bo, kochani, już mam nadzieję, kochani, że w tym roku damy radę zrobić raz w tygodniu live'y. Mam nadzieję, kochani, bo w tym roku już, <clears throat> w tym roku nie było w ogóle wakacji live'ów, ale w tym chcę zrobić już, kochani, live'y. Mam nadzieję, że, kochani, już odpalę się w sobotę na streamkowym streama. <clears throat> I też, kochani, chciałem powiedzieć, że, kochani, przepraszam za taką przerwę na pewno na tym kanale, bo nie moja wina, tylko miałem dużo roboty w gospodarstwie, bo <clears throat> trochę roboty było i to co powiem, kochani, przepraszam, <clears throat> że nie było. <clears throat> Więc, kochani, ten... <clears throat> Czy? <clears throat> I chciałem, kochani, powiedzieć, że niedługo, kochani, ta przerwa może być jeszcze nie wiadomo ile. I, kochani, te filmy będą, i, kochani, filmy będą się pojawiać, kochani, co 2 dni, czyli, kochani, pojawi się, kochani, dzisiaj. No i tak gdzieś za 2 tygodnie dopiero film, kochani, pojawi się na kanale. Dopiero, bo, kochani, nie mam czasu, kiedy nagrywam coś. I, kochani, piszcie pomysły, co mam nagrać, bo mam fajny pomysł. Tylko muszę mieć czas na to. Mam nadzieję, że teraz, kochani, <clears throat> mam nadzieję, że ja ogarnę to moment. Mam, kochani, że no to szybko, kochani, ogarniemy. Mam, kochani, że już, kochani, już w sobotę, kochani, to kochani, na live'a. Będzie fajny streamek z tego, więc, kochani, zaczniemy, kochani, trochę streamkować. A to, kochani, w weekendy dopiero tak zaczniemy sobie streamkować, dopiero w sobotę. <clears throat> Kochani, zaczniemy w sobotę, zaczniemy streamować.
Tak, kochani, każda sobota będzie live, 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 bo tak, kochani, już to mówię, ustalę. <clears throat> Kochani, pamiętajcie, kochani, żeby pamiętać, kochani, o oglądaniu mojego koncertu, kochani, oglądajcie, kochani, każdy film, bo naprawdę, kochani, co oglądacie teraz, to ja jestem bardzo z was dumny. Z moich widzów bardzo dziękuję. Mam nadzieję, kochani, że uda nam się, kochani, wbić jeszcze 30 subów. Już tylko, kochani, dużo nie brakuje, kochani, wbijemy 30 subów. Kochani, wlatuje live na 30 subów. Mam nadzieję, kochani, że wbijemy to niedługo. Jak się uda wbić, to będę, kochani, zadowolony. Więc, kochani, i kochani, jeszcze taka informacja, że niedługo może coś się pojawić fajnego, ale, kochani, to jeszcze, kochani, nie zdradzam. Dopiero, kochani, ten film pojawi się, kochani, oczywiście, kochani, jutro. Ja, kochani, zaraz zacznę, kochani, montować. Więc, kochani, dopiero, kochani, zacznie, nie wiem na którą godzinkę, ale, kochani, dostaniecie tutaj film, więc no. Jeśli fajnie sobie trzymajcie się, kochani, zasubskrybujcie kanał, nie zapomnijcie, kochani, zasubskrybować kanał, tak, żeby nie przychodzić tam na dole, kochani, łapkę w górę. Kochani, nie zapomnijcie, kochani, zostawić łapki w górę, kochani, suba. Kochani, więc trzymajcie się. Widzimy się, kochani, w sobotę na live. Trzymajcie się.